A ja tutaj po obcej stronie dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń. Żal, żal za dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już cię więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić. A teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy wódkę pić. O, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie, o, ale fajnie, ale fajnie trąbka jest. Dziękuję.
Tor, ja nie wiem jak ten, no jak on się nazywa.
I pies. Asiulek, Radek,
Ja nic nie widzę.
życzymy wam wszystkiego najlepszego w przyszłości, żebyście byli tak szczęśliwi jak w dzisiejszym dniu.
No, ja to samo.
Nie wiem, co więcej powiedzieć.
No jak co więcej, żebyście żyli długo i szczęśliwie i żebyście cieszyli się przez cały ten czas zdrowiem i szczęściem.
Najlepszego.
A ja chciałam powiedzieć tobie, Radku, żeby twoje marzenia były marzeniami Asi, żebyście je mieli wspólne i żeby wam się spełniały, żebyście byli zdrowi i wszystko, czego wam życzyli dzisiaj wszyscy wasi najbliżsi, znajomi, goście, żeby się wszystkie życzenia spełniły w waszym życiu.
Ślicznie.
Heniu.
Ja życzę, abyście się nawzajem kochali i żebyście byli szczęśliwi.
I jeszcze, żeby gwiazda pomyślności wam nigdy nie zagasła.
Chcieliśmy wam życzyć wszystkiego, co najlepsze. Wy sami wiecie, co jest dla was najlepsze, także nie będziemy tutaj za dużo kombinować, ale możemy zasugerować, że dzieci udanych, żebyście byli z nich zadowoleni, żeby nie były dokuczliwe i nieznośne.
Mhm.
E, szczęścia, miłości, żebyście za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści i, i jeszcze więcej lat byli w takim dobrym nastroju i tacy szczęśliwi i piękni jak dzisiaj.
A ja dołączałem do tych życzeń, chciałbym życzyć rodzicom Radka i Asi wszystkiego najlepszego. Zadowolenia y, zarówno z nich samych, jak i z wnuków, które na pewno Bocian wkrótce, może za rok, może za dwa, ale na pewno, ale na pewno,
Nie, Ulińscy i Lisowscy znajdywali zawsze w kapuście.
no nie szkodzi, ale na pewno Bocian im przyniesie, czy tam w kapuście może znajdą, ale życzę zadowolenia z wnuków. No i jak również szczęście, jesteśmy na zamku. Ten zamek już ma sporo lat, mam nadzieję, że ich małżeństwo przynajmniej tak długo, jak ten zamek stoi, przetrwa. Dziękuję.
Ale optymistycznie.
Dobranoc.
Dziękujemy.
Panie stanu wolnego, ewentualnie takie, które mają zamiar być wolne. Mamusie również, jeżeli są wolne, prosimy na środek.
Prosimy śmiało, wszystkie panie stanu wolnego. Dozwolone od lat szesnastu. Tylko trzy? Że od szesnastu to był żart, oczywiście nie będziemy zaglądać w metrykę. Czy panie, które teraz przyszły, są stanu wolnego? Czy ten pan panie zajął?
Nie, mam jednego na...
Oczywiście pani świadek też jest stanu wolnego, ale tak, proszę bardzo. Nie, no y, proszę państwa, panie, które zgłosiły się, tworzą w miarę możliwości, jako że mało jest, kółeczko wokół pary młodej, chodzą w rytm tańca, kolega będzie przygrywał, pan świadek pomaga zdjąć welon pani młodej. Oczywiście pani młoda w momencie, kiedy już będzie miała welon w ręku, troszkę postraszy, postraszy, w pewnym momencie rzuci, która pani złapie, wiadomo, prawda? Jeszcze w tym roku zagramy jej na weselu. Chodzimy, ale pilnie śledzimy welon, proszę pani. Proszę nie patrzeć na, na pianistę, tylko na welon. Ja wiem, że przystojny chłopak, ale welon jest ważniejszy. Tak, pani młoda postraszy i w pewnym momencie rzuci. Jeżeli chce być bezstronna, zamknij oczy. Chyba że popatrzyła sobie którąś panią. Patrzymy na welon. W momencie, kiedy welon wyleci w górę, łapiemy. Jest, jest, brawo, brawo, brawo. Brawo za refleks. Proszę Państwa, i tym oto sposobem mamy nową panią młodą. Proszę sobie przypiąć welon i nosić do końca balu weselnego. Może pani pomóc ktoś? Proszę Państwa, prosimy wszystkich panów stanu wolnego. Panie świadek oczywiście. Pan świadek wolny? Wolny, no, to jest dwóch, tak? Trzeci. Proszę Państwa, proszę Państwa, kto jeszcze stanu wolnego? Może być rozwiedziony lub taki, co ma zamiar się rozwieść niedługo? Nie ma takich? Proszę bardzo, pianista też do korowodu. Pan jest stanu wolnego? Proszę pana, to prosimy tutaj. Wspaniale. Proszę Państwa, i ponownie panowie kręcą się wokół. Oczywiście panowie w lewo, bo panowie zawsze w lewo chodzą. Tak, chodzimy. Pani świadek pomaga zdjąć muszkę panu młodemu. Już ma.
I tak samo zamknąć oczy, postraszyć i w pewnym momencie rzucić do góry. Obserwujemy muszkę, proszę Państwa. Patrzymy na muszkę. To, że pan pod muchą, proszę pana, to nie szkodzi. O, straszy, straszy. Rzucił. Brawo. No, tym razem trafił. Trafił na drużbę. Przypina sobie, drużba przypina muszkę. Czy to chusteczka, tak? No. Najważniejsze, że symbol. Proszę Państwa, i tym oto sposobem mamy nową parę młodą. Dla nowej pary młodej kolega zagra utwór muzyczny, a oni zatańczą. No nie może zatańczyć. Proszę Państwa, mężczyźni dzielą się, jak mówiłem, na dwie kategorie, na tancorów i tych drugich. Zobaczymy, jak to ze świadkiem, czy tancor, czy ten drugi. Ja? Oceniamy wszyscy. Tancor? Tancor. No dobrze. Proszę Państwa, to co? Gorzko, tak? Gorzko. Wszyscy krzyczą gorzko, gorzko. Słabo. Ale, ale buziak dobry. Proszę Państwa, na pewno w trakcie tańca ustalili datę ślubu, a my oczywiście gramy, tak? Dziękujemy nowej pani. Prosimy teraz świadka z powrotem na swoje miejsce. Gdzie jest pani świadek? Tak, żeby się nie dotykali głowami. Krzesełka kierujemy oparciami do siebie, tak? Prosimy chwileczkę właśnie. Ale żeby się krzesełka nie opierały, powróżymy sobie, co też się pierwsze urodzi. Pierwsze może i drugie, zobaczymy. Siadamy, siadamy, proszę Państwa. I tak, kolega będzie grał, jak skończy, Państwo odwrócą się w lewo lub w prawo. Jeżeli odwrócicie się w tę samą stronę, tak, pan jest panią młodą, oczywiście. I jeżeli Państwo odwrócą się w tę samą stronę, będzie syn. Jeżeli w różne strony, to będzie córka. My patrzymy, a oni myślą, a kolega gra. Jak skończy, Państwo się oglądają. Pani nie chce się w to bawić? Nie podglądać, pan młody, nie podglądać. Nie podglądać.
No córka, córka. To jeszcze raz, do dwóch razy sztuka. No syn, wspaniale, tym sposobem będzie parka. Proszę Państwa, a teraz tak. Zabawimy się w wykopywanie pary młodej. Polega to na tym, że panowie będą podchodzili do świadka, płacili i tańczyli z panią młodą. I o, y, tak samo z paniami. Panie płacą, panie świadek i tańczą z panem młodym. Polega to na tym, żeby jak najwięcej i najczęściej zmieniać partnerów, żeby się państwo młodzi nie przyzwyczaili do tych partnerów, prawda? Tylko żeby... Oczywiście dyskrecja będzie stuprocentowa, jako że te koszyczki mają serwetki, nikt nie podgląda, ile kto daje, ale dajemy, bo zbieramy na wózek dla tych właśnie maluchów, które mają się urodzić. Teraz dla córki wózek. Wysokie, aczkolwiek wiemy, im wyższe, tym lepiej. Tak, pani płaci, pani świadek. Brawo dla pani, brawo dla pani. Proszę państwa, afro, panna młoda jeszcze siedzi, gdzie ci mężczyźni? Może jakiś kuzyn uratuje sytuację. Brawo ten dżentelmen. Ale nie, to panu tutaj, panu temu. Rzucamy. O, brawo dla pani. W kanarkowym kostiumiku. Krzesełka może zabierzemy na razie. I proszę państwa, im częściej zmieniamy, tym lepiej. Jest następny kuzyn. Odbijamy i tańczymy. O! Wujek tańczy. Odbija i tańczy. Brawo, brawo kuzynka. Proszę państwa, proszę portfele otwierać, nie żałować, jako że zbieramy na wózek dla córki. Oczywiście pan filmowiec wszystko utrwala na taśmie, później będzie czarno na białym, kto jak na weselu potraktował zabawę oczepinową. Proszę państwa, pan Młody za długo tańczy z tą uroczą kobietą. Która z pań uratuje sytuację? Kto wykupi pana młodego z rąk tej uroczej pani? Oj, chyba idzie ta przystojna dziewczyna w kolorowej sukni. Tak, nie mylę się. Brawo, brawo, ta pani. Odbijamy i tańczymy, oczywiście. Proszę Państwa, mamy dopiero... Czyżby następny kuzyn? Brawo ten pan. I znowu, proszę Państwa, ratujemy pana młodego z rąk tej pięknej pani. Która z pań wykupi pana młodego? Jest, jest kuzynka. Wspaniale. Zachęcamy wszystkich Państwa do tej zabawy. Panna młoda za długo tańczy z tym przystojnym dżentelmenem. Który z panów? Który z panów? Jest, jest następny. Kto jeszcze? Kto jeszcze, proszę Państwa? Ostatnie pięć minut. Pan to pewnie podwójnie płaci. Śmiało, Śmiało, proszę Państwa. I odbijamy. I proszę, która kuzynka albo ciocia wykupi pana młodego z rąk tej przeuroczej kobiety. Może któraś mamusia uratuje sytuację. Jest, jest nowa pani młoda. No, to teraz posypało się. Ostatnie dwie minuty. Nowo przybyłych gości zapraszamy również do zabawy. Proszę Państwa, śmiało. Ostatnie pół minuty. Jeszcze pan zdąży. Ostatni partner lub partnerka dostają buziaka, proszę Państwa, w nagrodę, więc warto się spieszyć. Ostatnie dwadzieścia sekund. I proszę Państwa, drużba również bierze udział w zabawie, nie odmawia sobie, płaci i tańczy z panią młodą. Ostatnie dziesięć sekund. Ostatni partnerzy dostają buziaka w nagrodę od Państwa młodych. Pieniążki tutaj proszę wrzucić. Proszę bardzo. Ostatnie pięć sekund. Kto jeszcze nie tańczył, zdąży.
O, pierwszy partner chce być ostatnim. W pozytywnym sensie oczywiście. Partnerzy, którzy byli ostatnimi, najlepiej na tym wyszli, dostają buziaka. Proszę, nie podgląda żona, nie podgląda mąż, prawda? I zapraszamy parę młodą tutaj na krzesełka, oczywiście na środku. Joasi. Na pewno za dwadzieścia lat jej się przyda. Jest to przepis na maseczkę kosmetyczną. Brzmi on tak. Jeżeli chce pani, by mąż kochał goręcej, proszę kupić pół kilo wątroby cielęcej, posiekaną cebulką przyprawić do woli, dodać trochę pieprzu, odrobinę soli, po czym zmywszy uprzednio z twarzy makijaż, tak